Dzień dobry w Motosporcie, witam legendę driftu Piotrka Więcka, dwukrotnego zdobywcy tytułu Mistrza Europy. Dzień dobry, Piotrek.
Witam, dzień dobry, miło mi.
O sezonie 2023 porozmawiajmy. Ten temat musimy jakoś podsumować, żeby przejść do kolejnego sezonu, tego 2024. Sezon 2023, czwarte miejsce. Ja bym powiedział gratulacje. I
Dziękuję.
ten temat wziąłbym w ciemno, jeżeli chodzi o rok 2017-18, ale po sezonie 2021 i 2002, twoim mistrzowskim sezonie, to czwarte miejsce. Ciebie też tak cieszy jak mnie?
No, trochę mniej. <laughs> Nadal jednak, wiesz, cieszę się, że mogłem wziąć w tym udział, cieszę się, że mogliśmy dowieść mimo wszystko dwa zwycięstwa z 6 rund. To znaczy dla nas dużo, natomiast było dużo też różnych komplikacji, awarii, przygód różnego rodzaju, których się nie spodziewaliśmy i z których możemy w tym momencie tylko wyciągnąć lekcje po to, żeby właśnie w tym sezonie 2024 było lepiej.
Zacznijmy Irlandia. Wielki sukces, zaczęło się pięknie, zaczęło się cudownie. Już myślałem i stawiałem, jeżeli chodzi o sugestie i propozycje, kto może być pierwszy, powiedziałem, Irlandia pokazuje po raz kolejny tamtą legendę. Zwyciężasz ty. Legendę, dlatego że Irlandczycy tam dominują, tam dominowali i prawdopodobnie będą starali się w tym sezonie również. Czyli sezon był bardzo udany. Rozpoczął się udany.
Tak, jakby pierwsza runda, sam początek bardzo dobry. Zwyciężyliśmy, powtórzyliśmy zwycięstwo z roku 2021 na obiekcie, który jest stricte, jak wspominałem, zdominowany przez lokalnych zawodników. Od 20 lat wygrywali tam tylko tak naprawdę Irlandczycy. Mi udało się przełamać ten cykl, tą passę. I fajnie by było, jakbyśmy mogli to kontynuować w 2024, ale no, na to jeszcze chwilę trzeba zaczekać i dużo przygotowań przed nami, bo jednak pewne zmiany będą.
Irlandczycy zapamiętali chyba oni najbardziej z całego świata twoje nazwisko, bo przecież to jest ich domowy tor i oni tam czekają na swojego zwycięzcę. Szwecja. Tam był ten konflikt, jeżeli chodzi i incydent z zawodnikiem, który miał zdarte opony. To nie była twoja nie jakoś incydent z twojej winy, znaczy był generalnie rzecz biorąc, ale moment nieuwagi był to, że on założył zużyte opony. Wracamy do tego tematu?
To był tak, pierwszy etap zawodów, jakby już jazdy w parach. Podczas drugiego jego przejazdu opony mu się skończyły przed końcem przejazdu. Ja się tego nie spodziewałem, po prostu jego auto zaczęło zwalniać, powiększać kąt.
Z mojej perspektywy było to spowolnienie, z perspektywy sędziów był to mój błąd. Tak się zakończyło i tyle, dokładnie.
I tyle. I tyle. Potem była Finlandia, to było top 16, ale później Ryga. Co cię zaskoczyło? Zaskoczyło to, ale czy pogoda również cię zaskoczyła? To jest drugie zaskoczenie w tym sezonie?
W Rydze no jakby połączenie dwóch zdarzeń, bo nie dość, że na nasz pierwszy przejazd spadł deszcz i to był pierwszy deszcz podczas całego weekendu. Nie ma co ukrywać, że wiedziałem mniej więcej, czego się spodziewać na mokrej nawierzchni na tym torze, natomiast moim przeciwnikiem był lokalny zawodnik, który doskonale się czuł na mokrej nawierzchni i niestety swoim doświadczeniem pokonał mnie w tej walce, za co mu gratuluję. Dojechał na drugim miejscu w całych zawodach, natomiast no, dla nas było to o tyle przykre, że w Rydze w tym momencie była to czwarta runda. Tak naprawdę uświadomiliśmy sobie, że jeżeli chodzi o walkę o tytuł w tym sezonie, to jest to już tylko tak naprawdę możliwe teoretycznie.
Ale jednak sprawdziło to się, że teoretycznie może to przynieść sukces, bo Niemcy pokazały, że tam jesteś na pierwszym miejscu. Kopalnia, lubisz chyba ten tor niemiecki, <laughs> bo on jest fajnie położony, ładna scenografia.
Tak, jest na pewno niesamowity pod względem jakby tego, co nas otacza. Natomiast tor jest dosyć wolny, nie za szybki i techniczny. Udało się w tym roku dowieść jakby pierwsze miejsce na tym obiekcie. W zeszłorocznej edycji mieliśmy problem znowu z dyferencjałem. Tam awaria nas wyeliminowała wtedy w tym miejscu. Także było wiele lepiej. Pierwsze miejsce, fenomenalny jakby powrót, bo po Irlandii mieliśmy 3 rundy pewnego rodzaju pecha, można powiedzieć, albo niepowodzenia. I piąta runda w Niemczech jest powrót na najwyższe stopnie podium, także była duża ulga, satysfakcja i chęć, żeby jakby pociągnąć jeszcze to dalej.
I satysfakcja w oczekiwaniu, że następne zawody odbędą się na Stadionie Narodowym w Warszawie. I tu się musimy, szanowni sympatycy motosportu, na chwilę zatrzymać. Powiem, że wielki sukces dzięki Tobie, bo przecież Ty przyciągnąłeś swoimi sukcesami z poprzednich lat, zdobyciem tytułu Mistrza Europy, ponad 50 tysięcy osób na Stadion Narodowy, gdzie było stworzone wielkie widowisko, ale nie w momencie, gdzie Ty się ścigałeś, ale tuż przed, wiele godzin przed. Wszyscy mieli naprawdę wielką radość, że zobaczyli towarzyszące wydarzenia przy drifcie. Czwarte miejsce w sezonie i 52 tysiące na trybunach na Narodowym.
Gratuluję takiego sukcesu. Powiedz mi, jak ty się czułeś na Narodowym?
No, wrażenia były niesamowite.
Bo od razu powiedzmy, że dużo przychodzi osób na wszystkie zawody, na których jeździłeś, Stany Zjednoczone, Europa. Ale to chyba była największa ilość kibiców, polskich kibiców, która była w jednym miejscu.
Tak, tak. Nie, to niewyobrażalne wrażenia. Stanąć przed taką publicznością, gdzie nie da się objąć tej ilości osób wzrokiem.
No właśnie, jakie wrażenie?
Trzeba po prostu zrobić taką panoramiczną fotografię, której nie da się zapamiętać, bo tych twarzy jest tak dużo. No, niesamowite, niepowtarzalne, surrealistyczne wydarzenie, którego nie da się porównać z mojej perspektywy do niczego. Natomiast jest to coś, co pozwala doświadczyć zupełnie czegoś nowego i odkryć ten sport na nowo z mojej perspektywy, bo było to najbardziej liczna impreza driftingowa na świecie i kiedykolwiek zorganizowana. To jest wielkie, wielkie chapeau bas dla organizatorów i wszystkich osób, które przyczyniły się do tego, że to było możliwe, dla zawodników, no i oczywiście dla kibiców, że chcieli być i z nami przeżywać to wydarzenie, bo no, w tym momencie zostają nam już tylko jakby wspomnienia, natomiast okazuje się, że również w tym roku będziemy mieli okazję przeżyć to na nowo.
Za chwilę do tego przejdziemy. Wiele miesięcy pracy. Kto jest tym organizatorem tego wydarzenia, bo naprawdę zrobili tu ogromny temat. Mieli dość łatwo, bo Piotrek Więcek zawsze go tam wysuwali, że będzie walczył o jak najlepsze miejsce i o czołówkę europejską. Ale naprawdę zrobili świetną robotę. Kogo możemy wymienić? Kto tam dowodził to całą grupą?
Jakby skład organizacyjny samej organizacji Drift Masters się powiększył. Jest nowy prezes Dariusz Marzec, jest nowy wiceprezes Adam Krawczak i Arkadiusz Dudko, który już jakby od początku istnienia serii europejskiej był w niej obecny. I oni tutaj naprawdę zrobili niesamowitą robotę, a było jej bardzo dużo, z tego, co się miałem okazję dowiedzieć. Natomiast udało się, pomógł też bardzo Kamil Budda ze swoimi mediami społecznościowymi i z zachęceniem do bycia na tej imprezie i tak naprawdę zrobieniem pokazu jeszcze przed rozpoczęciem Top 16, który był też niesamowity pod względem pokazu pirotechnicznego, skoków motocykli, jakby jeszcze do tego kłęby dymu z driftujących samochodów.
To są wydarzenia motosportowe.
To jest coś, co trzeba przeżyć po prostu.
Nie, tak, nie idziemy na 2, na 3, na 2-3 godziny, czy nawet 4. Tu jest cały dzień towarzyszących przy tym różnych eventów motosportowych. Czy ciebie to trochę zaskoczyło? Czy ciebie to trochę zaskoczyło na minus? Czyli czy poczułeś pewną taką adrenalinę, która mogła spowodować takie spięcie Przed samymi zawodami. To obciążenie, że 52 tysiące ludzi trzyma mocno kciuki. Piotrek, musisz to wygrać.
No, szczerze mówiąc, miałem taki moment. Nastąpił on w momencie kwalifikacji. Na szczęście trwał on tylko chwilę. Udało się jakby wrócić do tego stanu rzeczy, w którym jakby już trochę bardziej panowałem nad sobą, ale tak, było taki moment, że zacząłem być trochę roztrzęsiony, zastanawiać się, kurde, co my tu w ogóle <laughs> robimy, gdzie my jesteśmy, o co tu chodzi.
Nie dało się. <laughs> No.
Ale no, wróciliśmy z powrotem, że tak powiem, ja wróciłem z powrotem za kierownicę z koncentracją na dany przejazd. Natomiast dało się odczuć presję, dało się odczuć to przytłoczenie, nie tylko ja, ale też cały zespół to odczuwał. Było to dla nas coś nowego i niesamowitego, natomiast no, to uczy i mam nadzieję, że w następnym roku już będą te lekcje odrobione z tą nową właśnie, z tym nowym doświadczeniem, które już mamy za sobą.
Tak, kibice, 52 tysiące ludzi, trzymamy kciuki, trzeba wspierać. Widać, że on tego potrzebuje. Widać, że tego zawodnikowi potrzeba i nawet oczekuje. W tym roku Stadion Narodowy i to też będzie ostatnia runda w walce tytułu Mistrza Europy w drifcie w Warszawie.
Tak, dokładnie. Będzie to wielki finał, podczas którego rozstrzygnie się, kto zdobędzie mistrzowski tytuł.
Wrzesień.
Wrzesień, środek września.
W takim razie zapraszamy, musimy tam się spotkać, zobaczyć z Piotrkiem, ale wracamy do tego sezonu już, jeżeli pozwolisz, 2024. Jest styczeń. Co robimy? Trenujemy, pracujemy czy odpoczywamy? Czytamy lekturę Sienkiewicza, bo tam jest taka motywacja, by nie było, Sienkiewicz świetnie to opisuje, tam Polak się czuje świetnie i bardzo, bardzo dobrze, natomiast może jakieś filmy, może komedie, może jakoś się odprężasz w tym czasie.
No, na pewno korzystamy też z tego czasu, żeby troszeczkę naładować bateryjki, ale przede wszystkim z mojej perspektywy, no to szykujemy się na następny sezon. Mamy nowe auto, mamy nową Toyotę Suprę, którą musimy przygotować, żeby ona zachowywała się tak, jak my chcemy. Później trzeba się jej nauczyć, jak ona się zachowuje dokładnie w różnych sytuacjach i po prostu potrenować, pojeździć, wjeździć się w ten sezon. Także jest przed nami dużo roboty. Natomiast z tego czasu, który był po zakończeniu sezonu do tego momentu, skorzystaliśmy jak tylko mogliśmy, żeby się właśnie na to przygotować, uzbroić w jak największą ilość części zapasowych i być gotowym na to, co będzie przed nami stawiał ten sezon.
Mówisz ciągle my, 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 czyli tak krótka odpowiedź, bo tych pytań mam jeszcze sporo. Krótka odpowiedź, czy zmieniasz, czy też nie swój team. Do nich trzeba mieć zaufanie, wszyscy wiemy i w motosporcie każdy zdaje sobie sprawę, co znaczą nasi mechanicy i inżynier główny, który odpowiada za cały team wspierający zawodnika Piotrka Więcka. Kto dowodzi i czy coś zmieniamy, czy nie? Jak jest w tym sezonie?
Tak, no głównym inżynierem jakby zespołu jest Grzegorz Chmielowiec z Lublina, którego serdecznie pozdrawiam. I jak najbardziej zostajemy z tym zespołem, który był podczas zawodów, poprzez naprawy między zawodami, wymiany dyferencjałów podczas zawodów, wymiany skrzyni biegów, rozmaitych części i zawsze stawali na tym miejscu, którym należy, aby przygotować samochód i zdecydowanie.
Sprawdzili się. Czyli jest okej. Oni zostają. Toyota Supra, o niej słyszeliśmy w tamtym sezonie. W tym roku już wiemy, że ona się pokaże na torach driftowych, a za sterami Piotrek Więcek. O samochodzie, moce zmieniamy, cokolwiek w tym samochodzie będzie jakąś innowacją, do której się musisz przyzwyczaić?
Chcemy zastosować nową turbosprężarkę. Możliwe, że ona wygeneruje również troszeczkę więcej mocy. Mówię możliwe, bo jeszcze jesteśmy w fazie testów, sprawdzeń. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Mamy też rozwiązanie już sprawdzone, które było w tamtym sezonie i które działa. Zostajemy na tych samych bardzo przyczepnych oponach, a one głównie jakby powodują to, że potrzebujemy jak najwięcej mocy. Tamten sezon pokazał, że tej mocy było pod dostatkiem, więc nawet jeżeli nie będziemy mieli jej więcej, to powinno być dobrze. Natomiast zobaczymy, jak po testach wyjdzie ta nowa turbosprężarka, czy na nią tak naprawdę się przesiądziemy, czy...
Ile będzie koni mocy?
Potencjalnie może 1100 koni wtedy razem z podtlenkiem, natomiast też nie chcemy przedobrzyć, bo jakby jak pójdziemy za wysoko z mocą, to zaczną się zużywać kolejne nowe komponenty, a to półosie, a to wał napędowy, dyferencjał, skrzynia biegów, sprzęgło. To wszystko jednak to są naczynia połączone i one muszą grać ze sobą.
Piotrek, ja naprawdę życzę Ci wszystkiego dobrego. To, co sobie wymarzyłeś z całym zespołem na nowy sezon 2024 i powiem krótko. Do zobaczenia w Warszawie na Stadionie Narodowym w połowie września.
Już nie mogę się doczekać tam.
<laughs> A ja Państwa zapraszam na kolejne tematy. Motosport, Motoprzygoda w sezonie 24. Dziękuję bardzo.